Miasto, gmina Daleszyce nie odwiedziły. Tak piękną reprezentację. Pan też lat się poznać. Spotykamy się jeszcze na dużej sali.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Idziemy dalej.
Dziękujemy. Zobaczcie, ile muszę dzisiaj podpisów jeszcze złożyć.
To chcę panu pomóc tutaj zostać.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu.
Widzimy się jeszcze.
Było mi miło. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Dzień dobry, cześć. Która klasa? Czwarta. Już sama.
Pan przewodniczący Rady Miasta.
Proszę bardzo. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry. Krzysztof Słoń, przewodniczący Rady Miejskiej Kielc. To są pokoje przeznaczone dla Rady Miejskiej naszego miasta. Radnych jest 28 jeszcze, bo w nowej kadencji będzie 25, dlatego że mieszkańców Kielc ubyło. Jest nas poniżej 200 tysięcy i tak musi być. Jak jest poniżej 200 tysięcy w mieście, to ma być maksymalnie 25 radnych. Tam z tyłu na zdjęciach ci przystojni mężczyźni to byli przewodniczący tej rady. Raz w kadencji było na przykład trzech, innym razem jeden. Tam było dwóch przewodniczących, bo przewodniczącego wybiera Rada Miejska. Głosują radni, że chcą, żeby ten człowiek był przewodniczącym, ale też mogą głosować na odwrót, że już nie chcą, żeby on był przewodniczącym. Dlatego nie ma się co przyzwyczajać do tej funkcji. Trzeba ją, póki jest się przewodniczącym, trzeba wypełniać to jak najlepiej. Ale radni mogą uznać, że już na przykład wystarczy.